Których chcemy przywołać świetlaną postać księdza prałata Mieczysława Iwanickiego. Chcemy go przywołać w duchu dziękczynienia, które niech każdy z nas wzniesie w swoim sercu. Niech to nie będzie dziękczynienie ogólne, a raczej dziękczynienie bardzo osobiste, zwłaszcza dziękczynienie za otrzymany za jego pośrednictwem ten czy inny sakrament, bo stał się on narzędziem Bożej łaski wobec wielu z nas, czy to ochrzczonych, czy to z jego rąk przyjęliśmy pierwszą komunię świętą, namaszczał nas, cierpiących i chorych, i wreszcie szczególny znak posługi kapłańskiej, sakrament pojednania i pokuty. A z dzieł pozasakramentalnych, zwłaszcza sprawowane pogrzeby. Zechciejmy chwili ciszy, z głębi serca podziękować Bogu za dar tego kapłana wpisanego w historię ziemi rawskiej, miasta Rawy, naszej diecezji, a także w nasze osobiste serca.
Mówimy, próżne by były nasze modlitwy, bo bez adresu, gdyby wszystko kończyło się tylko śmiercią. Tymczasem Chrystus zmartwychwstał jako pierwszy z umarłych, a potem zmartwychwstaną ci, którzy do Niego należą. Dlatego chcemy dzisiaj zanieść naszą modlitwę, której nas nauczył Pan nasz Jezus Chrystus, droga i brama do życia wiecznego. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Przywołujemy również wstawiennictwo.
Jesteśmy, pamiętamy i czuwamy na modlitwie. Niech Matka Maryja miłosierdziem przyczynia się za swoim pokornym sługą księdzem Mieczysławem, a wszystkim tutaj nam obecnym da pomnożenie wiary, błagając swojego miłosiernego Syna.
Niezwykła jest ta chwila, którą Bóg nam daje dzisiejszego wieczoru. Bo to jest chwila, która szybko mija, ale jednocześnie wypełniana jest niezwykle głębokimi treściami. Treściami, które przywołują przeszłość, spełniają się w teraźniejszości, ale jednocześnie także wybiegają ku przyszłości. To jest ta chwila, w której wypełniliśmy już jeden akt, udając się w modlitewnym skupieniu na cmentarz. I tam polecaliśmy Bogu zmarłego księdza prałata. Otaczaliśmy jego grób. My żywi, tak jak jego grób otacza wielu innych tam spoczywających, waszych drogich rodziców, rodzeństwo, przyjaciół, kapłanów, siostry zakonne. Byliśmy tam. Poczuliśmy, iż serce mówi nam, iż trzeba tam stanąć, ale nie tylko w zadumie przeszłości, lecz także w refleksji teraźniejszości i spoglądaniu ku przyszłości. A teraz stajemy w tym najważniejszym miejscu, w świątyni Pana. Stajemy jako ci, którzy mogli być w tej chwili gdzie indziej. Może w miejscu wydaje się bardziej użytecznym czy atrakcyjniejszym.
Myśmy chcieli z bliska czy daleka być tutaj. Być tutaj w tej, jak widzimy, niezwykle bogatej wspólnocie. Wspólnocie, którą otaczał swoją miłością zmarły ksiądz dziekan.
Ekscelencjo, księże arcybiskupie, księże biskupie Łowicki, księże biskupie Józefie. Po raz kolejny zaszczyciliście swoją obecnością mieszkańców Rawy Mazowieckiej. Z tego się bardzo cieszymy. Dzisiejsza uroczystość ma charakter szczególny. Jest to pierwsza rocznica śmierci księdza prałata Mieczysława Iwanickiego, naszego prałata, dobrego kapłana, dobrego przewodnika.
Najbliższy przyjaciel nasz, znający środowisko szkolne, wychowawca młodzieży, kapelan nauczycieli. Jednocześnie, kiedy od razu zmarłeś, postanowiliśmy wyjść z inicjatywą nadania imienia księdza prałata Mieczysława Iwanickiego temu placowi przed szkołą podstawową numer jeden i gimnazjum numer jeden. dziewiątego października dwa tysiące trzynastego skierowałam prośbę do pana burmistrza Rady Miasta o nadanie imienia temu skwerowi, imienia księdza prałata Mieczysława Iwanickiego. Drogi księże prałacie, drogi księże dziekanie, jesteśmy dumni, że możemy należeć do grona Twoich najbliższych przyjaciół.
Chcemy w ten prosty sposób podziękować Tobie za to, że dałeś nam dobre wzorce do naśladowania.
Po rawskiej ziemi chodził. Odwiedzał różne miejsca, domy, przedszkola i szkoły. Z dobrocią w mądrych oczach, na twarzy z uśmiechem wesołym. Nosił ze sobą cukierki, a także obrazki w kieszeniach. Rozdawał otuchę i radość, że wzywasz świętych imienia. Patrząc na jego posługę wśród naszej codziennej gonitwy, możemy go także nazwać nauczycielem modlitwy. Słuchał, pomagał i wspierał. Rozgrzeszał w konfesjonale, że trzeba za wszystko dziękować. Uczył nas rawian wytrwale. Skończył swe życie jak pacierz, idąc w tę jasność za Panem, cierpiąc bez narzekania, z ufnym, pokornym amen.
Kiedy stanął nad brzegiem, szukał ludzi gotowych pójść za nim, łowić serca słuch Bożych prawdą. Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów. Jestem ubogim człowiekiem, moim skarbem są ręce gotowe do pracy z Tobą i czyste serce. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów.
Zawsze przyjdę.
Trzeba było nam poznać
Ten dzisiejszy dzień, nadanie imienia skwerowi oraz odsłonięcie statuy księdza prałata, został przygotowany akt, który zostanie wmurowany. Pozwólcie, Szanowni Państwo, Ekscelencje, że przeczytam jego treść. Fragment z Jana Pawła drugiego. Był człowiek, którym moja ziemia ujrzała, że jest związana z niebem. Był taki człowiek. Akt pamiątkowy oddania statuy imieniem księdza prałata Mieczysława Iwanickiego. W dniu ósmego sierpnia dwa tysiące czternastego roku jesteśmy świadkami uroczystego podpisania i wmurowania aktu oddania społeczeństwa Rawy Mazowieckiej statuy księdza prałata Mieczysława Iwanickiego. Staraniem władz miasta Rawa Mazowiecka i władz kościelnych postanowiono wznieść statuę księdza prałata Mieczysława Iwanickiego, dziekana rawskiego, na skwerze jego imienia przy Szkole Podstawowej numer jeden imieniem Tadeusza Kościuszki oraz Gimnazjum numer jeden imieniem polskich noblistów w Rawie Mazowieckiej. Ksiądz prałat Mieczysław Iwanicki był dziekanem rawskim w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery do dwa tysiące trzynaście. Człowiek wyjątkowy i niepowtarzalny. Honorowy obywatel Rawy Mazowieckiej, zasłużony dla ziemi rawskiej. Dla wielu ludzi był prawdziwym przyjacielem. Do ich problemów podchodził życzliwością, wspierając nie tylko radą, ale i uśmiechem. Za swoją posługę i działalność w środowisku rawskim otrzymał tytuł dobrego człowieka. Wielki przyjaciel dzieci i młodzieży. W dniu dzisiejszym, w obecności zgromadzonych znam-, znamienitych gości, władz duchownych i świeckich, którzy swym zaangażowaniem przyczynili się do realizacji tego projektu, po uprzednim opatrzeniu stosowne podpisy dokonano wmurowania tego aktu, czyniąc to dla przyszłych pokoleń.
Akt ten podpisali, co za chwilę nastąpi. Jego Ekscelencja ksiądz biskup Andrzej Franciszek Dziuba, ordynariusz diecezji łowickiej. Ksiądz Bogumił Karp, proboszcz parafii pod wezwaniem Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny w Rawie Mazowieckiej. Dariusz Klimczak, członek zarządu województwa łódzkiego. Józef Matysiak, starosta rawski. Eugeniusz Góraj, burmistrz miasta Rawa Mazowiecka. Krzysztof Starczewski, wójt gminy Rawa Mazowiecka. Elżbieta Górska, dyrektor gimnazjum numer jeden imienia Polskich Noblistów w Rawie Mazowieckiej oraz Katarzyna Urbańska, dyrektor Szkoły Podstawowej numer jeden imieniem Tadeusza Kościuszki w Rawie Mazowieckiej.
Proszę Państwa, następuje teraz wmurowanie aktu pod statuę.